Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w szesnastym naszym spotkaniu podcastowym. Na wstępie chcę oczywiście podziękować za taki super odzew na mój filmik, który udostępniłam we wtorek. Jeżeli są to osoby, które jeszcze nie widziały, to zapraszam na mojego YouTube'a pod moim imieniem i nazwiskiem. Znajdziecie ten filmik. Nie ukrywam, że jest to filmik dla mnie bardzo ważny i taki trochę o mnie, ale też yy, szczególnie chciałam go nagrać dla Was, żeby dać Wam troszeczkę wiary w siebie, której ja też ciągle nie mam za dużo, ale jednak <laughs> tą, którą mam, to chciałam Was jakoś tak zmotywować, zainspirować do tego, żeby mm, walczyć o siebie, o swoje marzenia, żeby być szczęśliwym, żeby starać się pokochać siebie, po prostu korzystać z życia. Więc zobaczcie sobie, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a za wszystkie dotychczasowe udostępnienia, komentarze, wszystkie słowa miłe, bardzo miłe i tak dalej. <laughs> Dziękuję serdecznie, bo naprawdę nie spodziewałam się aż takiego odzewu i jestem wzruszona totalnie. I myślę, że dało mi to takie, do takie, takiego kopa do działania, żeby może dalej nagrywać na ten YouTube i może coś dalej w tym kierunku działać. Też mówicie, że, że, że fajnie mi to jakoś tam wychodzi, więc przy pomocy <laughs> mojego męża, który nagrał wideo, myślę, że może coś tam jeszcze nagramy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale tak jak mówię, dziękuję serdecznie za, za ten odbiór, bo naprawdę to było dla mnie niesamowicie ważne i byłam ciekawa, jak to odbierzecie. A dzisiejszy temat odcinka, tak jak to czasami bywa u mnie, miał być inny. Miałam zaplanowany inny trochę temat, który się po prostu przesunie, bo tak to jest u mnie, że jak znajdą mi jakieś przemyślenia, czy może coś mi tam po prostu wpadnie do głowy, czy czymś tam się zainspiruje. I właśnie tak było w tym przypadku, że temat miał być inny, a na teraz, na, na dzisiaj. Ale podczas wczorajszej rozmowy z mężem moim <laughs> wyszedł taki temat, który myślę chciałabym tutaj z wami poruszyć, bo myślę, że jest bardzo ważny dla każdego z nas, a mianowicie temat szczęścia. Wiem, że to jest takie ogólne dosyć powiedzenie szczęście, bo dla każdego szczęście jest inne i każdy inaczej je odczuwa, każdy podczas innych jakichś tam doświadczeń i chwil odczuwa to szczęście. Natomiast chciałam tutaj poruszyć głównie temat takiego szczęścia długotrwałego, jeżeli to tak można nazwać, takiego, które by towarzyszyło nam codziennie. Nie takie, wiecie, szczęście, które gdzieś tam osiągniemy jakiś sukces, coś nam wyjdzie i to szczęście jest takie, no jest duże, ale jest na chwilę i jakoś tam znika, nie zostaje z nami na długo. A chciałabym tutaj właśnie poruszyć temat mm, szczęścia takiego, które Jakoś tak by zostało na dłużej z nami, jak zrobić, żeby taki stan u siebie osiągnąć i w ogóle skąd to można wziąć i jak, jak zrobić, żeby, żeby takie szczęście długo, długotrwałe, może, może nie długotrwałe, ale dłuższe niż takie chwilowe u nas występowało. I wczoraj miałam właśnie rozmowę z mężem na ten temat, tak jak mówiłam. I w sumie obydwoje doszliśmy do wniosku, że ym, takie szczęście długotrwałe nie osiągniemy ani poprzez jakieś osiąganie sukcesów i realizacji celów, chociaż to, to jest bardzo ważne, bo jeżeli mamy jakieś marzenia, które się zamieniają w cele i je osiągniemy, to jesteśmy bardzo szczęśliwi, to na pewno. Zależy jeszcze jak, jak, jaki, że tak powiem, poziom to marzenie osiąga i jak ono jest duże, ale zawsze to jest jakieś poczucie szczęścia dla nas. Natomiast, tak jak mówiłam, myślę, że nigdy nie dadzą tego pieniądze, chociaż są różni ludzie i czasami ludziom pieniądze też szczęście dadzą. Natomiast znamy różne historie, gdzie ludzie mający mnóstwo pieniędzy, mm, tak naprawdę, którzy nie, no nie mają problemów z tymi pieniędzmi, tak? Którzy po prostu pieniądze nie są problemem i, i nie ma tego tematu w ogóle. A szczęścia tak naprawdę u nich nie widać, czy tam nie mieli, czy po prostu jakoś w tym życiu za dużo szczęścia, tych chwil szczęścia nie widzieli. Bo mogłoby się wydawać, że jeżeli patrzymy na Już teraz tak skręcę trochę w stronę może social mediów i, i takiego tego świata show biznesu też, bo czasami mamy wrażenie, patrząc na te różne ładne obrazki, na tych ładnych ludzi wystylizowanych i robiących co chwila różne projekty, wydaje nam się, że gdybyśmy mieli to samo, to, to mieliby, bylibyśmy szczęśliwi już tak na maksa i nic by nas w życiu już nie trapiło, <laughs> wszystko by było super i, i w ogóle te ich życie pod tym kątem nas mocno inspiruje i myślimy sobie, że czym oni się mogą w sumie przejmować, jak mają takie życie, jakie mają. Tylko czasami właśnie oceniamy, że tak powiem, w cudzysłowie produkt po okładce, tego człowieka po okładce, bo się może okazać, że to, że ma pieniądze i to, że robi projekt za projektem, to wcale mu to szczęście nie przynosi, chociaż nawet sprawia takie wrażenie. Więc nie można patrzeć na to w ten sposób i nie można się dołować też w ten sposób, patrząc na tych ludzi, bo tak naprawdę nie znamy ich historii, nie znamy ich doświadczenia życiowego, nie wiemy, co tak naprawdę czują, nie wiemy, nie znamy ich po prostu, tak? Więc ja wiem, że łatwo jest tak spojrzeć na kogoś i pomyśleć sobie, kurczę, jakie on ma życie i też bym chciał takie mieć, na pewno byłbym szczęśliwy, gdybym miał takie pieniądze, miał taką sławę, władzę i tak dalej. Natomiast to nie jest do końca tak i Trzeba wszystko też przesiać przez siebie i pomyśleć sobie, co tak naprawdę mi sprawia szczęście i czy faktycznie te pieniądze, czy faktycznie ta sława sprawiłoby mi to szczęście, gdybym to miał. Bo dla każdego szczęście ma inne, że tak powiem, barwy i kolory. Dla jednego szczęście będzie to, że szczęściem będzie to, że jest zdrowy i że ma bliskich wokół siebie. Dla drugiego szczęściem będzie to, jak ma willę, czy tam, nie wiem, drogi samochód, <laughs> nie znam się na tym totalnie. Dla trzeciego szczęściem będzie to, jeżeli będzie mógł komuś pomóc i będzie czuł, że, że jego wsparcie jest potrzebne. Dla jeszcze innego szczęściem będzie to, jeżeli właśnie będzie miał kogoś bliskiego wokół siebie, miłość i tak dalej. Więc to jest różnie. Ile ludzi, tyle historii i ile ludzi, tyle definicji szczęścia. Natomiast wra- chciałam wrócić do tego szczęścia długotrwałego, o którym właśnie dzisiaj głównie mm, chcę powiedzieć. I tak jak ja to widzę i tak z mężem doszliśmy trochę do wniosku, że nic tak nie daje szczęścia niż to, żebyśmy poszukiwali tego szczęścia codziennie w sobie i w takim cieszeniu się z takich małych, drobnych chwil, takich, takich codziennych chwil, bo tak naprawdę życie to jest skład takich codziennych, niektórzy mówią żmudnych i, i, i nudnych czynności i, i takich, ale ja uważam, że, że po prostu to są czynności i to są chwile, które każdy ma i każdy przeżywa, tu akurat nie ma wyjątku. Jeżeli nie będziemy potrafić umieć cieszyć się właśnie z takich e, sytuacji, z takich chwil, jeżeli nie będziemy potrafić e, znajdować w codziennym życiu właśnie tego piękna i takich chwil, które sprawiają nam radość, przyjemność i tak dalej, to myślę, że na długo, na długo, że tak powiem, na długotrwale szczęścia nie znajdziemy i będziemy ciągle narzekać się, wkurzać i będziemy nieszczęśliwi właśnie z tego powodu, bo ciągle będziemy dążyć do tego szczęścia, ale tak naprawdę nawet te jakieś osiągnięte cele, nawet te jakieś osiągnięte przez nas marzenia dadzą nam szczęście, ale na krótko, na chwilę i dalej będziemy żyć w tym poczuciu takiego niespełnienia jeszcze do końca. Ciągle coś, że tak powiem, będzie do zrobienia, ciągle będziemy czuć, że czegoś brakuje i że powinniśmy coś jeszcze zrobić, żeby, żeby to szczęście znaleźć, żeby czuć się szczęśliwym. Nie wiem, jakie wy macie do tego podejście, ale my w sumie tak stwierdziliśmy, że, że poszukiwanie tego szczęścia w codzienności, w takich prostych chwilach, w takim bardziej uważnym spojrzeniu na życie i na siebie i poszukiwanie tego szczęścia w sercu po prostu jest, myślę, bardzo ważne, jeżeli chodzi o takie szczęście, które możemy czuć na co dzień po prostu. Więc jestem ciekawa, jakie wy ma, jakie, jak wy byście odpowiedzieli na to pytanie, jak odnaleźć sobie takie szczęście na dłużej, jak czuć to szczęście dłużej niż tylko przez chwilę. Jak być po prostu szczęśliwym człowiekiem na co dzień, nie poszukiwać ciągle jakichś nowych bodźców do tego, żeby, czy realizacji jakichś tam założeń do tego, żeby poczuć to szczęście, tylko po prostu czuć to szczęście na co dzień, w takim codziennym życiu, w codziennych chwilach, obowiązkach i tak dalej. Czy jest to w ogóle możliwe według Was? I czy zgadzacie się ze mną, że takie poszukiwanie szczęścia w tych i małych radości, w tych takich małych codziennych chwilach, które są powtarzalne? Czy uważacie, że, że, że to jest jakieś rozwiązanie na to, żeby być szczęśliwym człowiekiem? Czy taka właśnie akceptacja tego życia codziennego i cieszenia się z tych chwil jest jakąś właśnie składową tego, żeby to takie długotrwałe szczęście czuć codziennie? Mieć takie poczucie, że ono jest po prostu z nami, a nie, że ciągle dążę gdzieś tam do tego szczęścia i ciągle nie mogę go uchwycić i złapać. A jeżeli już się zgadzacie właśnie z takim moim rozmyślaniem na ten temat, to podzielcie się, jeżeli chcecie, tym, co wam na co dzień tak sprawia szczęście, właśnie radość, czym odnajdujecie to swoje szczęście i takie chwile radości, takie stałe codziennie, czym sobie poprawiacie humor i tak dalej. Jestem bardzo ciekawa, czy macie w ogóle takie podejście do tego i, i jak to odnajdujecie. A jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to jestem ciekawa, jak, jak uważacie, skąd czerpać takie długotrwałe, dłuższe szczęście niż te tylko na chwilę. I czy na przykład można spełnianiu marzeń, spełnianiu marzeń na dłuższą metę, spełnianiu jakichś tam celów można czuć to szczęście dłużej, czy, czy to jednak, tak jak ja sądzę, jest tylko na chwilę? Jestem ciekawa, jakie macie zdanie, więc dajcie mi znać, bo myślę, to jest temat taki naprawdę bardzo obszerny i bardzo, mm, nie wiem jak to powiedzieć, opiniotwórczy, może nie. <laughs> W sensie chodzi mi o to, że, że ile, ile jest ludzi na świecie, każdy by powiedział inaczej i to jest fajne i dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie, bo myślę, że ważne jest, żeby być szczęśliwym człowiekiem, bo to chyba jest nasz obowiązek, jak myślicie? Ja myślę, że tak. Myślę, że tak, że, że jesteśmy na tym świecie po to, żeby być szczęśliwymi ludźmi po prostu i żeby cieszyć się z tego życia i żeby doświadczać ciągle i, jak zresztą mówiłam w filmie, żeby po prostu żyć. Także to chyba na dzisiaj tyle. Słuchajcie, i tak jakoś się rozmarzyłam na koniec. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj. Teraz wyjeżdżamy z mężem na jakiś tam krótki urlop, ale odcinki będą nagrane, więc normalnie co piątek się będą pojawiać. Nie wiem, czy jakieś inne artykuły na blogu będą się pojawiać, ale to dam Wam znać jeszcze. Może rzadziej trochę, natomiast odcinki na pewno będą nagrane i będą jak co piątek się pojawiać, więc o to możecie być spokojni. No i co? Jeszcze dziękuję Wam za wszystkie głosy dotyczące podcastu. Jest mi niezmiernie miło, że tak dobrze to odbieracie. I dzisiaj nawet e, przeczytałam taki komentarz którejś z Was, że uzależniła się ta, <laughs> ta osoba od podcastu. Jest mi bardzo miło. To jest chyba największy komplement, jaki mogę otrzymać, <laughs> e, bo daje mi ogromną motywację do tego, żeby nagrywać dla Was coraz więcej i po prostu nagrywać, e, bo wiecie, czasami człowiek wątpi w to, czy w ogóle ktoś tego słucha po drugiej stronie. <laughs> czy w ogóle go to interesuje i tak dalej, więc wszystkie takie głosy są dla mnie mega ważne i dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was na moją stronę. Od niedawna jestem pod imieniem i nazwiskiem weronika sienkiewicz kropka p l. Został zmieniony adres strony i pod, tak, pod takim samym <laughs> imieniem i nazwiskiem znajdziecie mnie na Facebooku, na Instagramie i jest grupa podcastowa na Facebooku, można dołączyć. I co jeszcze? A i na YouTubie też mnie pod tym imieniem i nazwiskiem znajdziecie, też możecie tam słuchać podcastu albo w aplikacjach podcastowych, jak Wam wygodniej. Także zapraszam serdecznie. I co? Miłego weekendu Wam życzę. Bawcie się dobrze, odpoczywajcie i do usłyszenia w kolejnym naszym spotkaniu. Dziękuję za dziś. Pa, pa.